Będziemy gotować zdrowo, smacznie i łatwo. Nazywam się Kuba Sztojermark i pokażę Wam, jak szybko i sprawnie przygotować świetne makaronowe dania. Opowiem, jak gotować makaron, żeby zachował najwięcej wartości odżywczych. Pokażę, że makaron jest ciekawą i uniwersalną bazą do dań. W ramach kampanii Makaron Rządzi Zdrowo przygotowaliśmy dla Was 4 filmy, w których prezentuję makaron w różnych odsłonach. Przepisy inspirowane są kulinarnym e-bookiem, który możecie ściągnąć ze strony makaronrządzizdrowo.pl. Na tej stronie znajdziecie też wiele informacji i ciekawostek o makaronie. Drodzy Państwo, ten przepis, który dzisiaj przygotuję, to będzie fusilli, czyli świderki z mięsem z indyka. Z mięsem z udźców indyka, ono jest pełnowartościowe, jest fajniejsze, nie jest takie suche jak piersi z indyka. I połączymy go, zrobimy z tego sos trochę à la bolognese. To będzie tak naprawdę włoskie ragu, czyli wolno podsmażone mięso z winem, z warzywami, które mam tutaj. To wszystko nam razem się wymiesza z sosem pomidorowym. Ugotujemy fusilli, wrzucimy to wszystko do środka. Wiadomo, zawsze wrzucamy makaron do środka, jak on będzie ugotowany. Taki super ociekający z wody tutaj. Zrobimy sobie ten sos, zrobimy makaron, a na oddzielnej patelni na samym końcu przygotuję coś, co Włosi nazywają pangrattatą. Czyli taką ziołową posypką. Użyję do tego bułki tartej, estragonu, który mam w lodówce, później go potniemy, wrzucimy do tego i odświeżymy to wszystko skórką cytryny. No dobra, bierzmy się do pracy. Ja wcześniej ugotowałem czajnik z gorącą wodą, tak żeby przyspieszyć trochę ten proces. Więc wlewamy go sobie do naszego garnka i na małym ogniu możemy spokojnie to puszczać. Sos zaczynamy konstruować od pokrojenia, obrania i pokrojenia dwóch marchewek, jednego takiego paska, takiej laski selera naciowego i szalotki. I teraz jeśli chodzi o obieranie, no to marchewka to sprawa prosta, to nam szybko pójdzie. Ale krótka historia a propos selera naciowego. Słuchajcie, drodzy Państwo, musimy seler obierać za każdym razem, ponieważ on ma takie niefajne, niewygodne nitki. Wbijamy sobie pod tą nitkę i wyciągamy takie pasmo do dołu. Albo po prostu bierzemy tak jak tą obieraczką, którą obieramy marchew i lecimy do dołu z obieraniem marchwi. Ja złapię w ten sposób, wyciągniemy sobie to. Szalotka. Nie obieramy jej, tylko przecinamy ją w pół, a później będziemy ją kroić. Tak jest dużo, dużo, dużo łatwiej. Zobaczcie, bierzemy ją całą, przecinamy ją wzdłuż. Mamy dwie połówki i obieramy sobie teraz spokojnie tą pierwszą warstwę, tą taką zdrewniałą, zeskórzałą, jak zwał, tak zwał. Obieramy do końca i w tym miejscu, gdzie ona ma ten zaczep, nie odciągamy tego, nie ucinamy, bo te płatki nam się rozlecą, tak? Więc mamy jedną połówkę i robimy szybko drugą połówkę. I kroimy. Dobrze, weźmy sobie duży nóż. Końcówkę tą, która jest tutaj od drugiej strony, odcinamy w jednej połówce i w drugiej. To już jest nam niepotrzebne. Bierzemy nóż i przecinamy to wszystko wzdłuż. Tak?
Nóż na płasko, przecinamy szalotkę na pół. No i mamy ją gotową taką rozetkę, którą zaraz będziemy sobie drobno kroić. Jedna połówka gotowa. Bierzemy drugą. Tak samo wszystko przecinamy wzdłuż, równolegle. Nóż na płasko, uważamy na rękę, kładziemy płasko górę dłoni i przecinamy. I też nie do końca. Jak rozetniemy do końca, rozlecą nam się te wszystkie paski, potem nie będzie tego można zebrać. No i wszystko nam się rozwali. Dobra, składamy pierwszą. Tu jakieś części już nam odleciały, to polecam bezpośrednio do patelni i szatkujemy. I mamy sytuację z szalotką załatwioną. Odkładamy to sobie na bok. Dobra, marchew. Obcinamy z dwóch stron i kroimy ją równolegle tak samo. Raz i potem dwie połówki jeszcze raz. Nie będziemy tego kroić aż tak drobno. Ten sos nam fajnie pochodzi z większymi kawałkami. Wtedy będzie czuć się w sosie, tak? Dobra, no i mamy co? Pierwsza marchewka. Świetnie. I druga marchewka. Kończymy koleżankę marchewkę. To wszystko mamy już tutaj. Odkładamy sobie na bok, bo to wszystko naraz trafi na patelnię. No i co? Seler naciowy. Ta biała część, nie do końca za nią przepadam, skończyła w śmietniku. Tniemy go wzdłuż na 3-4 części. I tak samo jak marchewkę. Dobra. Włączamy patelnię. Możemy ją grzać całkiem nieźle. Lejemy oliwę. Oliwa to nie jest extra virgin, choć może kolor tak wyglądać, tylko to jest oliwa z wytłoczyn z oliwek. Ona ma wyższą temperaturę spalania, extra virgin by nam się spalił, zrobiłby nam gorzki sos. Tego nie chcemy. No to siup. Można się śmiać z tego, ale zacznę dosalać naszą oliwę, tak? Ale to jest coś, co pozwoli mi kontrolować cały czas ten poziom słoności, że tak to nazwę. No świetnie, to nam pięknie już zaczyna latać. Wszystko trafia na patelnię. Dobrze, teraz to się chwilę nam musi przesmażyć. Bierzemy sobie łyżkę, najlepiej drewnianą, metalową, kiedy skrobiemy, to możemy coś uszkodzić, możemy coś zerwać stąd, tak? A jakiś metal. A drewniana idealnie, świetnie, pozwala nam te warzywa obracać. To mamy to gotowe, świetnie. Kolejna rzecz. Zacznę przygotować rzeczy pod pangratatę, czyli pod tą posypkę ziołową. Potrzebuję do tego estragon, który mam w lodówce. Estragon, najważniejsze rzeczy, które są w nim, znaczy są dwie, tak? To są listki i gałązka. Jeśli byśmy robili przepis dłużej, jeśli poddawali mięso i te wszystkie warzywa dłuższej obróbce, możemy wtedy ciąć łodyżki, ale w tym wypadku będą nam potrzebne tylko listki, czyli ściągamy je, góra jest miękka, więc schodzi, trochę pod prąd, tak? Ściągamy listki do dołu, pierwsze dwa, trzy, pod prąd, pod prąd, pod prąd. O pięknie, o pięknie, dobra. To ciachamy tak jak poleci. To nie ma najmniejszego znaczenia, tylko zbieramy to ręką, żeby pociąć to raz. Ważna rzecz w ziołach, żebyśmy cięli je raz, a nie miażdżyli tym nożem, nie męczyli, bo one wyglądają potem źle, są oklapłe, tak? No to pięknie. Hop, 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 hop.
Mamy naszego kolegę estragona gotowego. Dobrze, on sobie jest tutaj. Kolejna rzecz, która wchodzi nam do warzyw, to jest indyk. Wrzucamy po prostu w całości to mięso. Trochę w palcach rozdrabniając, tak? Żeby jak uderzy to ciepło w nie, ono się nie zbiło i nie zaczęło w takie kulki. Potem tak to wszystko roztrzepiemy łyżką. No dobrze, czyli wrzucamy, roztrzepujemy to palcami i zaraz, zaraz zaczniemy to smażyć. Pamiętajmy o dwóch rzeczach. O tym, że zimna rzecz wskakując na patelnię nam obniży temperaturę, więc można od razu podkręcić. A druga rzecz, żeby za każdym razem to dosalać, żeby kontrolować ten poziom na każdym etapie, tak? Żeby nie solić wszystkiego na samym końcu tuż przed wydawaniem. To na pozór trudne i czasochłonne danie to absolutnie prosty, klasyczny przepis na danie mięsno-makaronowe. To połączenie smacznego i zdrowego indyczego mięsa i warzyw. A całość dania uzupełnia estragonowa, chrupiąca pangratata. Super. Jeśli mamy na opakowaniu makaronu napisane gotować 6 minut, tak? Gotujmy minutę krócej. Ponieważ ten makaron, tak jak mówiłem na samym początku, on będzie wskakiwał nam do sosu i w tym sosie się będzie jeszcze pitosił przez minutę kolejną lub dwie. Także tak naprawdę będziemy go też obrabiać w tym, będziemy go gotować już w sosie. Pięknie. Wrzucamy trochę. I teraz jakbym to dodał tutaj, w takiej samej ilości, to byłoby bez sensu, tak? Bo nic bym tutaj nie dosolił. Tutaj naprawdę nie bójmy się tej soli. Makaron musi być ugotowany w słonej wodzie. On wtedy, kiedy wejdzie do sosu, może wciągnąć ten smak. Świderki lecą do środka. Niech będzie tak. Dobrze. To nam się gotowało, ale znowu przestało, bo co? Bo makaron jest zimny. Podkręcamy to znowu na maksa. Możemy tą samą łyżkę użyć tutaj. On potrzebuje przestrzeń, żeby się fajnie ugotował. No dobra. To nie on lata. Zajmijmy się teraz dalej sosem. Okej. No i już zaczyna nasz indyk łapać kolor. Tu się trochę przysmażył. I rozdrabniamy. On ma taką tendencję do zbijania się w małe kulki, ponieważ tam jest białko i ono się ścina. Chcemy to rozdrobić, tak? Czyli przygniatamy, przygniatamy, przygniatamy. Super, fajnie. Dobra. Kolejna rzecz, która jest tutaj ważna, koncentrat pomidorowy. Gdybyśmy używali świeżych pomidorów, musielibyśmy ten sos robić przez kolejne 2 czy 3 godziny. Koncentrat pomidorowy jest trochę jakby esencją z tych pomidorów, tak? Nie ma w nim nic złego. Włosi go używają, wiele innych nacji go używa, my też go używajmy, nie bójmy się, jest absolutnie ekstra. To co? Dwie łyżeczki? No, może trzy. Niech będzie tak. Dobra, makaron lata, sos nam się zaczyna łączyć, jedzie wino. Fajnie. Przy wlewaniu wina można patelnię podkręcać na maksa. To wino ma nam odparować. My chcemy tylko sam smak z winogron, który jest w nim. Sól. Myślę, że odrobina i czas na spróbowanie. Ok. Tu miałem łyżeczkę po naszym koncentracie. Wymieszajmy i zobaczmy, co tam w trawie piszczy.
Jeśli będę kontynuował i dalej to robił, to się upiję. Wino musi jeszcze trochę odparować. To jeszcze nie ten moment. Dobra. Ale jest fajnie, jest słono. To wino jest jeszcze za ostre, więc jeszcze chwilę to sobie musi polatać. Dobrze, tu się robi, tu się robi. Bierzemy, kończymy pangratatę, czyli tą ziołową posypkę, którą będziemy sypać na samym końcu po sosie. Mamy bułkę, to przygotujmy sobie ją tutaj. Mamy cytrynę. Z cytryny potrzebujemy tylko samą skórkę. No więc już. Połóżmy to obok, bo to potem wszystko trafi na oddzielną patelnię. Mamy cytrynę, mamy estragon. Bułka jest tutaj. Dobrze, podrzućmy tym sosem. Ok, słuchajcie, ja to odstawię, żebyśmy mieli miejsce, a ja zajmę się pangratatą. Rozgrzewamy suchą patelnię i będziemy do niej wrzucać bułkę tartą. To możemy podkręcić w tej chwili na maksa. Patelnia jest ciepła, wrzucamy bułkę i tak naprawdę prażymy ją. Nic więcej. Trochę jak karmelizowanie cukru, jak tostowanie orzeszków piniowych czy czegokolwiek. To, co robimy w tym wypadku, to wydobywamy te wszystkie ciepłe smaki, które są w niej, tak? Podgrzewając jakiekolwiek rzeczy, wyciągamy z nich to, co najlepsze. Tak, już widzę, że dół zaczyna nam się łapać. Już czuję też zapach tej bułki tartej. Fajnie. Cudownie. Kolejna rzecz, którą dosolimy. Ktoś soli bułkę tartą? Tak, jak najbardziej. To nam daje więcej jeszcze smaku i wydobywa tą całą resztę. Buła się nam robi już ciemna, widzę. Cudo. Pan estragon. I na nożu sobie ściągniemy razem z resztą estragonu skórkę cytryny. Skórka cytryny da nam taką odświeżającą barwę, tak? Także to też super nam robi. No i świetnie. To wszystko, co chciałem zrobić. Już czuję, że cytryna uderza tą swoją aromatowością. Estragon, który tam jest, jest super fajny. To jest sprawa załatwiona. Odstawiamy to na bok, będziemy potem to sypać na sam makaron. Sos. Wracamy. Makaron ugotowany. Al dente. To on jeszcze potrzebuje z minutę. Polata sobie tutaj. Super. Skakuje do środka. Trzymajmy też tą wodę. Ta woda jest bardzo fajna, ponieważ ona nam będzie rozluźniać sos. Ta woda nam się może jeszcze przydać. Czyli wrzucajmy zawsze taką łyżką. Chyba że jest to długi makaron, no to nie wyciągniemy jej taką łyżką, trzeba to wyciągać szczypcami. Ale jeśli możemy, to wrzućmy sam makaron i trochę tej wody. Ona nam rozluźni sos i połączy też te wszystkie smaki. No dobra. O tak, o tak. Dobra. Pięknie. Bomba. Odrobina wody. Tak, nie bójmy się. Ta woda też ma w sobie smak. Jeśli byłaby niedosolona, to lałbym zwykłą wodę, bez sensu. A ta w sobie ma i gluten, i te wszystkie dobre rzeczy, które już wyszły z makaronu. I przede wszystkim jest słona, więc cały czas doprawioną rzecz do doprawionej dorzucam. No dobra. Cudownie.
Słuchajcie, to pochodzi jeszcze na minutkę, będziemy mogli to pomału wydawać. Ok? Mamy pangratatę, mamy makaron w środku, mamy cały sos gotowy, mamy wszystko dosolone, doprawione. Mamy makaron, który jest bez jajek, czyli super rozwiązanie dla osób, które muszą być na diecie, tak? Te, które nie mogą sobie dalej powiększać cholesterolu. Ok, to co, nakładamy. Fajne, bardzo fajne, domowym sposobem, szybko zrobione ragu. Czyli taki sos trochę jak sos boloński, tak? Gdzie jest pomidor, jest warzywo i jakieś mięso. W tym wypadku super smaczne i mięso indycze. I teraz pangratata. Pamiętajmy tylko, żeby się nie sparzyć w palce. Ja to gdzieś tam jestem zaprawiony w bojach, ale tak. Gotowe, super. Estragon suchy, chrupiący, bułka podpalona, kolejny ekstra ciekawy smak. No i cytryna, która daje nam tą świeżość, tak? Bomba. Tym posypujemy, to nam da absolutnie dodatkowy wymiar. No i będzie nam to świetnie chrupać. No i danie gotowe. Fusilli, czyli świderki z sosem pomidorowym, indykiem, warzywami i chrupiącą pangratatą, czyli bułką tartą, estragonem i cytryną. Pamiętajcie, że makaron dobrze łączy się z większością smaków, co sprawia, że jest niezwykle uniwersalny. Składniki, jakie do niego dodamy, nadają mu charakter, decydują, czy jest smaczny, zdrowy i nietuczący. Pamiętajcie, żeby makaronu nie rozgotować. Jeśli to zrobicie, mimo dalszych starań danie nie będzie smaczne. Pamiętajcie też, żeby zachować odpowiednią proporcję makaronu do sosu, z wyjątkiem zup. To sos jest dodatkiem do makaronu, a nie odwrotnie. Nie należy więc przesadzać z ilością sosu.